Ballada folklorystyczna, ballada bluesowa dla wszystkich moich znajomych, którzy brali udział na zlocie hipisowskim półtora tygodnia temu. Przede wszystkim jednak tą balladę stworzyłem dla moich przyjaciół, bo jest różnica między znajomym a przyjacielem, taka lub taka. Dla Gabrysi i Dudka, którzy przyjechali tylko na chwilę, żeby zobaczyć się ze swoimi znajomymi i ze mną, oraz dla tych, którzy spali, byli na polu namiotowym, czyli spali w namiotach. To są dla mnie ważni ludzie, bo to jakoś tak wydaje mi się, że boję się tego właściwie, żeby zlot się nie przekształcił w piknik na skraju drogi, no, bo tak zaczyna to iść w tym kierunku, ale jednak są zawsze ci sami, którzy śpią w namiotach. Ja też, dopóki mi Bozia da zdrowie, to będę spał w namiocie. Kupię sobie najwyżej 4 warstwy styropianu, kalesony, bo w tym roku kupiłem nawet kalesony w sklepie, bo było zimno. I wszystkiego najlepszego i do spotkania wszyscy hipisi, którzy byliście w tym roku za rok. Ballada ma tytuł Septymka Mała, od akordu septymowo z septymą małą, czyli G7 moll. 28.08.2019. Tyle już minęło chwil, ty idziesz wciąż do wyspy tej, którą ludzie prawdą zwą. Gdzieś ona jest daleko stąd, za sobą masz stracone dni, schowane w szafie zimne łzy. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Traciłeś z ludzkich oczach blask, z kolan podnosiłeś się. Samotność bratem była ci, lecz oglądałeś musical Hair, z gumową pałką widziałeś się, a społeczeństwo uciekło gdzieś. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Czasami smutek zamykał drzwi, samotność otulała sny. Traciłeś często miłość swą, a szczęście było gdzieś za mgłą. Narkotyk budził nowy dzień.
Wielu przyjaciół odeszło w cień. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Tysiące lat minęło już, schyloną głowę często masz. Ty jednak pewien jesteś, że przed wyspą prawdy nie ma bram. Ty byłeś całe życie w niej, dlatego jej ci brakowało jej. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Nie bałeś się, nie bałeś się odnaleźć ją na drodze swej. Dzisiaj skończyłem pisać tekst, więc tam były dwie malutkie pomyłki, ale tak już po prostu mam. Stworzę melodię, napiszę tekst i natychmiast gram, bez próby, bez niczego. I to jest to. No to do spotkania za rok, hipisi, w roku 2020. No tak, 2020. Hejka, trzymajcie się.